Więc taka najdziwniejsza historia z mojego życia to jak byłem właśnie rezydentem na Majorce, miałem takich klientów, którzy... Sytuacja polegała na tym, że w dzień wylotu w zasadzie, kiedy turyści wracali do Polski, zadzwoniła do mnie pewna kobieta. Kazała mi przyjść do hotelu. Pytałem się, co się stało, ale ona powiedziała, że muszę przyjść, muszę to zobaczyć na miejscu. Nie miałem daleko, więc poszedłem tam sobie na nogach, więc zobaczyć, co się stało, no bo gdyby to było dalej, nie miałbym czasu, bo musiałem jechać na lotnisko z turystami, którzy wyjeżdżali.
No.
Pojechałem tam, jej koleżanka zaprowadziła mnie do niej, bo tak naprawdę nie ona sama zadzwoniła, tylko jej koleżanka. I powiedziała mi, że jej koleżanka ma problem. I sprawa wyglądała tak, że w nocy ona pobiła się z mężem pod wpływem alkoholu. Oni byli oczywiście na all inclusive, więc to jest taka sprawa, no to się zdarza czasami, że jak są na all inclusive, to trochę za dużo sobie wypiją.
No tak.
I powiedziała mi, że w nocy zabrała ich policja, bo mąż wyrzucał ją w ogóle z pokoju na korytarz. Hotel, recepcja wezwała policję, bo zagłuszali ciszę nocną, hałasowali. I zabrali ich na posterunek i później rano odwieźli tylko ją, a tego pana właśnie nie oddali z powrotem. No i chciałem się dowiedzieć, gdzie on się znajduje.
Tak, tak.
Tam recepcja też za bardzo nie wiedziała gdzie. No ale logicznie myśląc, jest jakiś jeden posterunek, który odpowiada za dany obszar. No więc pojechałem tam, chciałem się dowiedzieć właśnie, co się z tym panem dzieje, czy on został tam zatrzymany, czy on właśnie tam przebywa. Powiedziano mi, że ponieważ nie jestem rodziną, no to nie mogą mi udzielić żadnych informacji. Jakoś tam później udało mi się właśnie od nich wyciągnąć, że ten pan został tam zatrzymany i ma być wieczorem przesłuchany. Pojechałem z tą informacją do jego żony, powiedziałem jej wszystko. Ona się w międzyczasie zorientowała, że nie ma przy sobie dokumentów, nie ma biletu na samolot, nie ma żadnych pieniędzy, bo on jej je zabrał i no, ma je po prostu przy sobie i policja to zarekwirowała.
No tak, no tak.
Więc wróciłem z nią na posterunek, bo pomyśleliśmy, że jeżeli ona jest rodziną, to może ona się czegoś dowie. Wtedy udało się jej faktycznie dowiedzieć, że mąż tam jest, ale nie mogła się z nim zobaczyć i mieliśmy informację, że zostanie przesłuchany o godzinie 17. Ich wylot do Polski miał być o godzinie 18:30, więc teoretycznie no, musiałby zaraz po tym przesłuchaniu pojawić się na lotnisku. Policja nam powiedziała, że jeżeli ona nie wnosi żadnych zarzutów, bo złożyłem też jakby w roli tłumacza takie oświadczenie w jej imieniu, że ona nie wnosi żadnych zarzutów przeciwko temu mężowi. Oni też w nocy byli na obdukcji, też ją zawieźli na obdukcję, czy ten mąż jej nic nie zrobił.
No.
I właśnie policja nam powiedziała, że jeżeli ona składa takie oświadczenie, że nie wnosi żadnych zarzutów, to oni go wypuszczą na pewno, tylko że jest taka formalność, że oni muszą go przesłuchać o tej 17 i nie mogą go wypuścić wcześniej. Dlatego wzięliśmy z rzeczy zarekwirowanych jej dowód osobisty, bo to była taka jej właśnie rzecz osobista i to jej mogli oddać, pieniędzy ani biletu jej nie mogli oddać, bo nie wiedzieli, czy to jest jej czy męża, ale dowód osobisty jest taką rzeczą, którą mogą wyciągnąć i oddać, bo to jest rzecz należąca tylko do danej osoby i to mogliśmy wybrać z tych rzeczy, które zostały mu zarekwirowane.
No tak, no tak, no tak.
Tam brak biletu lotniczego akurat nie był jakimś tam problemem, no bo ja jako rezydent miałem prawo wypisać jej nowy bilet, bo samolot był czarterowany przez biuro podróży, także nie było z tym żadnego problemu. No i ona potem zabrała jakby wszystkie jego rzeczy też na lotnisko i liczyliśmy, że po wyjściu on weźmie taksówkę i przyjedzie na to lotnisko. Czekaliśmy do końca odprawy, on się nie pojawił. Więc no, żona poleciała z jego bagażem i później czekałem na jakiś kontakt od niego. Myślałem, że on wróci do hotelu albo chociaż zadzwoni, ale w żaden sposób się nie odzywał. I dopiero następnego dnia rano pojawił się z powrotem na recepcji hotelowej. Nigdy nie widziałem takiego tak bardzo przestraszonego człowieka. Mówił, że wypuścili go dopiero gdzieś koło 20, że cały dzień trzymali go w areszcie z jakimiś tam wytatuowanymi Irlandczykami, co też pewnie nie było fajne. No i potem właśnie po tym, że było właśnie to oświadczenie, no to go wypuścili i wrócił sobie do hotelu autobusem dopiero rano, bo też nie chciał jechać w nocy, wydając pieniądze na taksówkę, bo wiedział, że tych pieniędzy mu brakuje. No i pomogliśmy mu znaleźć połączenie lotnicze, musiał sobie zapłacić za nowy bilet, no bo jakby z własnej winy stracił ten przelot, no bo to była jego wina, że policja go zatrzymała i że zachowywał się tak, a nie inaczej. Więc sam sobie musiał sfinansować jakby powrót do Polski. No i kosztowało go to pewnie więcej niż całe wakacje w ogóle, które tam spędził. Żona kazała mi przekazać dla niego informację, żeby po powrocie udał się do córki, a nie do niej, bo ona już wyrzuciła wszystkie jego rzeczy, więc... <laughs> A co stało się dalej, to już nie wiem, nie kontaktowałem się z nimi, więc...
Tak, i można to zareklamować. Super udane rodzinne wakacje.
No więc takie historie czasami się zdarzają.
No tak, niestety takie coś się zdarza. Ale bardzo często jakieś bójki, czy raczej ludzie pokojowo chyba podchodzą, no.
Sporadycznie, raczej pokojowo, ale kilka takich dziwnych sytuacji faktycznie miało miejsce, które no, są właśnie takimi dość nietypowymi rzeczami, które nigdy wcześniej mi się nie zdarzyły i nawet bym nie pomyślał, że takie coś może mieć miejsce na wakacjach.
No niestety, niestety. No ale wiesz, ludzie po prostu mają luz, mogą, wiesz, przemyśleć pewne sprawy, no i wychodzą takie konflikty.
Tak, tak.